Say my name until the city burns and the stars fade away and these scars don't hurt. Stay with me until the last man falls. I don't need them anyway. When I'm with you, I have it all.
Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale. Dzisiaj w filmie będziemy robić ogórki kiszone. Ja będę je robiła pierwszy raz z takiego przepisu. W zeszłym roku, dwa lata temu, Saganek pełen dobroci dał mi przepis na ogórki kiszone, ale mi niestety one nie wyszły. Okazało się, że było tam wiele błędów i stąd po prostu złe ogórki kupiłam, złe proporcje zrobiłam, więc ogórki mi nie wyszły. Co mnie trochę zniechęciło, co roku ogórki kiszone robiła dla nas teściowa, ale w tym roku um, po prostu źle się czuję, nie jest w stanie nam zrobić tych ogórków, za to dała mi przepis. Więc postanowiłam, że nagram dla Was taki film e, ogórki kiszone według teściowej. E, I do tego na początek będziemy potrzebowali, najpierw zrobimy zalewę, ponieważ zalewa do tych ogórków jest zalewą później zimną. Trzeba ją zagotować i wystudzić. Może być letnia, ale nie może być ciepła. E, I będziemy potrzebowali do tego na każdy litr wody dwie łyżki stołowe soli. Sól powinna być kamienna. Ja wczoraj za taką solą objeździłam cztery sklepy wieczorem i w trzech byłam rano. Trafiłam ją w ostatnim sklepie, a później się okazało, że jest potrzebna niejodowana, a ja niestety mam tylko jodowaną. Więc będę robiła na takiej, mam nadzieję, że wyjdzie. Dopiero dzwoniła teściowa, mówiła, że kiedyś robiła i na zwykłej i też jej wyszły. Więc ym, to, co po prostu dzisiaj mamy niedzielę, więc ja dzisiaj nie kupię nigdzie soli innej. Będę robiła na takiej, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Następną partię już zrobię z solą kamienną, niejodowaną, bo już wiem, w którym sklepie ją można kupić, jeżeli jeszcze będzie, bo wczoraj u nas soli kamiennej, czy jodowanej, czy niejodowanej nie było w siedmiu sklepach. Także rozpoczynamy. Bierzemy się za odmierzanie. Ja będę robiła, myślę, że cztery litry na razie zrobię, bo dzisiaj zrobię około dziesięć słoików. Myślę, że powinno mi wystarczyć, w razie czego zostanie to na jutro, bo jutro będę kontynuowała, robiła kolejną partię.
You've told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I, I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind.
Następnie musimy to zagotować i wystudzić. I kolejnym etapem jest oczywiście przygotowanie słoików. Ja już takie słoiki sobie wczoraj wrzuciłam do zmywarki na wieczór. Wymyłam i słoiki, i wieczka, więc teraz je dopasuję, zobaczę, czy mi się gdzieś wieczka mam nieuszkodzone, czy się gdzieś nie przekręcają. I w kolejnym etapie będziemy potrzebowali czosnek, Będę dodawała również chrzan. W tym przepisie są liście chrzanu, dębu, porzeczki, więc do wyboru. No i oczywiście ogórki, które muszę umyć, ale ja je wcześniej namoczę w wodzie przez około dziesięć piętnaście minut. Ponoć są po prostu bardziej chrupiące. No i oczywiście koper. Koper nie może być taki już pootwierany, przekwitnięty, więc zabieramy się za dalszy etap robienia ogórków.
But I just don't know, I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Reach out to me. I'm a rolling stone.
Dobra, woda już się z solą zagotowała. Bierzemy się za mycie chrzanu, liści od chrzanu. Ja na przykład taki długi liść e, daję na trzy e, kawałki, czyli trzy słoiki, do trzech słoików pójdzie. Każdy liść jest z osobna opłukany, umyty.
Tonight, never to be settled. Although I know I can't deny your eyes have got this inner battle. I don't know how to act. I ain't a person who understands the commitments of a romance.
Teraz będę e, czyściła po prostu ogórki z całego tego piachu, kurzu. Także i wszystkie wyczyszczone włożę z powrotem do miski i namoczę kolejną partię.
But somehow I need you close. I'll go wherever you go. But I just don't know, I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out
I w kolejnym etapie ja już tutaj mam e, cały koper po, poszatkowany. I teraz bierzemy się za e, czosnek.
to me. Reach out to me. Reach out to me. I'm done with searching for the truth somewhere else when I just want you. There was a Void in my soul. Now I found my true home. But I just don't know, I just don't know if I'll dance with the lights on.
Jak widzicie, zapachy jakie dochodzą. Właśnie uciekła Azji. Wszystkich do kuchni wołają. Także tak, mamy już przygotowany chrzan, mamy przygotowany już czosnek, mamy przygotowany już koper, ogórki i mamy również przygotowane już liście e, chrzanu. Ja akurat dzisiaj będę używała liście chrzanu, bo takie właśnie mam, ale bardzo często też właśnie na przykład moja teściowa robi z liśćmi e, czereśni albo liśćmi dębu. E, nie jest to za mocno wyczuwalne w smaku, jaki rodzaj liścia będzie, więc dodaję zawsze, tak miałam w przepisie, taka była rada, więc ja też dodaję. I chyba zaczniemy już pomalutku, chociaż nie, zalewa jest jeszcze ciepła, musimy poczekać, aż zalewa całkowicie wystygnie i będziemy przechodzić do napełniania słoików. No i już, kochani, zalewa wystygła, więc zaczynamy napełniać słoiki. Już widziałam w komentarzach, że zalewacie wrzątkiem to tamto. Ja wiem, ja też taki robiłam, że zalewałam wrzątkiem, ale moja teściowa powiedziała, że ona zalewa zimną albo chłodną. Najlepiej zrobić dzień wcześniej zalewę i ją zostawić, żeby była zimna. Może być letnia, nie może być ciepła. Więc co przepis, co kucharka, to wiecie, inaczej jest. A my korzystamy z przepisu, który robiła moja teściowa, który mi dała teściowa i e, ten film, jeżeli się ukazał, to znaczy, że ja już po trzech dniach odstawiłam, otworzyłam jedne ogórki i to znaczy, że są dobre. Bo jeżeli mi nie wyjdą, to po prostu tego filmu nie opublikuję. Więc wkładamy e, wszędzie gałązkę kopru do każdego słoiczka. Koper był wcześniej wymyty, wysuszony. I już zaczynamy napełniać, działać. Zobaczymy, jak to wyjdą mi. Ok, na razie robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem słoiczków mamy. Do każdego słoiczka wrzucamy po jednym ząbku czosnku. Wiem, że niektórzy dają dwa. Tutaj nigdzie, niegdzie to widzę takie większe nawet idą, ale ma być jeden. Dajemy po jednym kawał, kawałku chrzanu. Ja mam chrzan mniej więcej takiej wielkości. I jeszcze tu, tu i tu. I dajemy również liść właśnie dowolny, jeżeli chodzi, może być wiśni, porzeczki, dębu. Ja mam liść chrzanu. I również daję, to jest mniej więcej takiej wielkości kawałek do każdego słoika. Raz, dwa, tutaj. I zaraz będziemy napełniać słoiki ogórkami. Zalewać zalewą <clears throat> i powiem co dalej, bo to nie koniec tajemnic. Ok, napełniamy ogórki.
I moja e, pierwsza rada, taka, znaczy w sumie nie pierwsza, kolejna rada od mojej teściowej. Ogórki układamy ciemną dupką w górę do wieczka. Więc tak, o tym nie wiedziałam. W zeszłym roku kładłam jak leci. Dzisiaj oglądałam kilka filmików na YouTubie i też widzę, że e, były tam jak leci, ale ja za radą teściowej kładę dupą do góry. Wszystkie ciemne dupki w górę idą. Tu mamy, bardzo proszę, mamy same ciemne na górze. I teraz dobijamy resztę. Mam dużo takich małych ogórków fajnych na wykończenie.
If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Reach out to me. Oh,
Tutaj już do każdego słoiczka mam dopasowane wieczko pod spodem. O proszę, tu już jest wszędzie wieczko do każdego słoika dopasowane. Sprawdzone, czy nie przepuszcza. Jedno trafiłam trefne.
reach out to me. Reach out to me. Reach out to me.
I zakręcamy teraz po kolei wszystko szczelnie. Każdy słoiczek. I kolejna porada od mojej teściowej. Ogórków nie przekręcamy, tylko wystawiamy je na trzy dni na parapet, tam gdzie jest słońce. I ja też tak robię. Ogórków przez trzy dni nie dotykam, stoją sobie na parapecie, odstawiam i robię kolejną porcję. Także mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Jestem bardzo ciekawa, jak Wy robicie, bo już dzisiaj pod innym filmem miałam komentarze na Marta w biegu, że dajecie wrzątek, nie dajecie liścia, dajecie dwa ząbki czosnku. Ja ten przepis robię pierwszy raz, ale tak jak mówię, jeżeli jest opublikowany, to znaczy, że wyszły mi tak jak teściowej, ale od teściowej jem każdego roku i naprawdę są po prostu genialne. Jedyne, czego nie zrobiłam w tym roku, to korzystam z wieczek, które były w zeszłym roku, a ja z reguły do dużych słoików e, daję nowe wieczka. Jakoś nie mam zaufania, gdzieś się pojawia rdza, staram się nie korzystać z takich wieczek, bo to wiadomo, że to już się może i bakteria jakaś zalęgnąć, więc i one jakoś tak częściej puszczają, więc staram się raczej, wieczka nie są drogie, to nie jest jakiś wydatek, za złotówkę można dziesięć wieczek kupić, czy za złoty pięćdziesiąt, a przynajmniej nie wyrzucimy tych produktów, które są w tym słoiku, tylko dlatego, bo wieczko było gdzieś rozszczelnione. Także mam nadzieję, że przepis Wam się podobał, mam nadzieję, że sobie też wypróbujecie. Pewnie część z Was ten przepis bardzo dobrze zna. A jeżeli macie inne przepisy, na przykład na jakąś świetną sałatkę, ale to musi być przepis nie do smaku, szczypta, ciut czy coś tam. Ja potrzebuję konkrety i jak macie przepis na jakąś fajną sałatkę albo ogórki konserwowe, bardzo chętnie bym zrobiła ogórki konserwowe, nie mam przepisu, nie lubię jak są lekkie, lubię jak są takie, ale też nie lubię takich um, ostrych. Ale bardzo chętnie skorzystałabym z Waszych przepisów, e, więc e, czekam. E, ja jeszcze jedno, co będę robiła, to na pewno paprykę w miodzie, e, ale to musimy jeszcze poczekać, aż papryka troszeczkę stanieje. Więc e, na dzisiaj się z Wami żegnam, będę robić dalsze słoiki, a Wy się trzymajcie cieplutko i czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia, buziaki, pa!